<gasps> Zaraz mi padnie bateria w laptopie!
Przecież możesz do powerbanka podłączyć.
No jak do powerbanka? Przecież to jest do telefonu.
Nie, no możesz normalnie, zobacz, do laptopa podłączyć i możesz jeszcze podłączyć do niego telefon i nawet jeszcze zegarek i ładować trzy urządzenia jednocześnie.
No ale jak? Chcesz mi powiedzieć, że powerbank nie służy tylko do telefonu i mogę podłączyć więcej urządzeń?
No tak, są różne rodzaje powerbanków, a dzisiaj właśnie nagrywam odcinek, jak wybrać dobrego powerbanka, więc oglądaj dalej. Dramat rozładowanej baterii zna chyba każdy. Na koncercie, w pociągu albo wtedy, gdy chcesz pokazać bilet w aplikacji, a tutaj koniec i kanar wystawia ci mandat. Dzisiaj pokażę ci, jak wybrać takiego powerbanka, który naprawdę cię uratuje, a nie takiego, który tylko udaje, że ładuje. Struktura tego filmu jest bardzo prosta. Zadamy trzy proste pytania, na które postaram się odpowiedzieć w taki sposób, żebyś wiedział, wiedziała, jaki powerbank wybrać. I pierwsze pytanie brzmi, jaka pojemność? Najczęściej w kontekście powerbanków mówi się właśnie o pojemności. To znajdziesz na stronach producentów, jak i na stronach sklepów. No i właśnie, o co z tą pojemnością chodzi? Pojemność podaje się w miliamperogodzinach, w skrócie mAh. I co ciekawe, nie ma to nic wspólnego z prędkością dźwięku. Brzmi skomplikowanie, ale w rzeczywistości to jedna z ważniejszych informacji, która powinna Cię interesować. To po prostu informacja o tym, ile jest paliwa w Twoim przenośnym baku z prądem. Zapomnij jednak o cyferkach. Myśl tak. 5000 mAh, czyli taki oto niewielki i cienki powerbank. Jest to Twoja apteczka pierwszej pomocy. Większość telefonów naładujesz za pomocą takiego małego powerbanka zaledwie raz, a jeśli masz dużą baterię, to tylko doładujesz telefon. Jest to idealne akcesorium, żeby zabrać ze sobą na imprezę, na koncert czy szybki wypad do miasta. Jest mały, lekki, ze spokojem zmieści się do kieszeni, nerki czy torebki. Takie małe powerbanki często mają wbudowany magnes, więc możesz zrobić o, tak, cyk i działa. Nie tylko jeśli masz iPhone'a, bo jeśli masz nowego Pixela, dziesiątkę, to również, uwaga, cyk i działa. A jeśli nie masz takich najnowszych, super drogich telefonów, to wystarczy po prostu etui z magnesem i też będzie działać. Warto podkreślić, że celowo dzisiejsze zestawienie zacząłem od powerbanka o pojemności 5000 mAh, bo mniejsze pojemności są po prostu do śmieci i do niczego się nie nadają, więc nie warto ich kupować. To jest niesamowite, że powerbanki są już tak małe. Kiedyś 5000 mAh był taki wielki. Z kolei 10 000 to złoty standard. Ładuje większość telefonów nawet 2 do 3 razy, więc jest idealny do codziennego użytkowania. Praca, uczelnia, czy nawet cały dzień w podróży, a wielkościowo może być również zaskakująco mały, jak zresztą widać na załączonym obrazku. Ma nawet wbudowany kabel. Ale są większe powerbanki, na przykład o pojemności 20 000 mAh i więcej, i to już tak naprawdę takie podróżne bestie. Zazwyczaj są stosunkowo duże, a nawet jeśli nie są duże, to będą po prostu ciężkie. Niemniej jednak naładujesz takim dużym powerbankiem swój telefon czy tablet nawet kilka razy, ale z powodzeniem podłączysz także do niego zarówno laptopa czy mobilną konsolę. Nada się więc idealnie na kilkudniowy wyjazd, pod namiot, do samolotu, do pociągu, ale do wygodnego transportu potrzebujesz już co najmniej plecaka albo sporej torebki.
Ale co ja tutaj będę opowiadać? Zobacz w praktyce, jak to wygląda, to znaczy czym różni się realnie powerbank o pojemności 5000 mAh od takiego, który ma 10 000 mAh. Wzięliśmy kilka rozładowanych telefonów i podłączyliśmy je do tych właśnie powerbanków i sprawdziliśmy, po jakim czasie się rozładują. Pytanie numer 2. Jak szybko? Czekaj, czekaj, jeszcze nie zamawiaj nowego powerbanka, bo to jeszcze nie wszystkie informacje, które musisz wiedzieć. Sama pojemność to nie wszystko. Na razie wiemy, ile masz paliwa, ale kontynuując naszą motoryzacyjną metaforę, co z tego, że masz gigantyczny bak, jeśli paliwo będzie kapać po kropelce. Lub dla fanów elektryków, co jeśli bateria będzie się wolno ładować? Tutaj potrzeba szybkości. A w przypadku powerbanków za szybkość odpowiadają waty. Twój nowy smartfon krzyczy, że ma super szybkie ładowanie, no to musisz też mieć powerbanka, który mówi w tym samym języku. Szukaj na pudełku oznaczeń Power Delivery, czyli PD, lub Quick Charge, czyli QC. To są ogólno przyjęte standardy rynkowe, które znajdziesz też w nowych smartfonach, ale również w innych technologicznych gadżetach. Dzięki temu możesz dopasować maksymalną moc powerbanka do Twojego urządzenia, tak żeby po prostu wszystko było kompatybilne i ładowało się jak najszybciej. Oczywiście nie wszyscy się do tych standardów stosują, jak na przykład Apple, no bo ich zegarka nie da się ładować bezprzewodowo na takim powerbanku jak ten, w sumie bez żadnego sensownego powodu. Ale żeby było zabawniej, słuchawki Apple'a, czyli AirPodsy, da się ładować ładowarką od Apple Watcha. Niemniej to temat na inną dyskusję, a my wróćmy na ziemię, a w zasadzie do tematu powerbanków. Bo musisz pamiętać, że poza tymi ogólnymi standardami są też dedykowane dla konkretnych producentów. Oppo, OnePlus, Vivo i Realme mają SuperVOOC, Huawei Supercharge, a Xiaomi na przykład Hypercharge. No i jest jeszcze kilka takich różnych technologii od różnych producentów. I powerbanki kompatybilne z tymi konkretnymi technologiami są raczej niszowe i droższe. No i mało wszechstronne, ale na szczęście większość urządzeń, które mają swój standard ładowania, można też z powodzeniem ładować powerbankiem obsługującym ten ogólny standard PD, czyli Power Delivery. Co do tych watów, można przyjąć ogólnie, że 20-watowy powerbank idealnie nada się do smartfona, 45-watowy to bardzo dobry, uniwersalny wybór zarówno do telefonu, tabletu czy oszczędnego ultrabooka, albo nawet mniej wydajnej przenośnej konsoli do gier. Z kolei 100 watów i więcej w zasadzie naładuje wszystko od smartfona po dopakowanego MacBooka Pro. A taki 200-watowy powerbank, bo takie też istnieją, nada się nawet do naładowania gamingowego, ultrawydajnego laptopa z Windowsem.
Czas na drugi test praktyczny, który zobrazuje to, o czym właśnie opowiadałem. Masz tutaj dwa powerbanki i dwa telefony. Jeden powerbank jest wolniejszy, drugi szybszy. No i sam zobacz, ile czasu zajmie, żeby naładować te dwa urządzenia. Wyników chyba nie trzeba komentować, sami widzicie, który z powerbanków może startować w wyścigach. Zazwyczaj na obudowie powerbanka, jak i na jego opakowaniu znajdziesz konkretną rozpiskę obsługiwanych napięć i natężeń prądu, często z podziałem na różne porty, które ma powerbank, tak żeby było wiadomo, czego się można po nim spodziewać. I takie informacje zazwyczaj są też dostępne na stronie producenta, jak i na stronie sklepu, no przynajmniej jeśli są to powerbanki sprawdzonej i porządnej marki, jak na przykład Anker, który jest partnerem tego filmu. Pamiętaj jednak, że moc maksymalna podana na przykład na pudełku z powerbankiem to zazwyczaj łączna moc całego urządzenia, a niekoniecznie to, z jaką mocą będzie ładować sprzęt z jednego z portów. To częsty błąd, na który ludzie się nabierają, kupują na przykład powerbanka 100 W, a okazuje się, że może on ładować na jednym porcie tylko z mocą 25. Dla przykładu Anker ma modele z mocą wystarczającą, żeby naładować najnowszego iPhone'a do 70% w 30 minut, czyli naprawdę całkiem szybko. Pytanie numer 3. Co jeszcze? No bo wiesz już, jaką wybrać pojemność i moc. Czas więc na detale, które mogą zrobić różnicę i na które często się uwagi nie zwraca. Po pierwsze, liczba portów. Chcesz ładować telefon i słuchawki jednocześnie? Szukaj powerbanka z dwoma portami. Zwróć też uwagę na to, czy są to dwa porty USB-C, czy jeden z nich to USB-A. Niektóre gadżety wciąż korzystają ze starszej wersji, na przykład smartwatche. USB-A przyda się też, jeśli masz urządzenia, które nie lubią standardu PD, jak na przykład niektóre szczoteczki do zębów czy inne akcesoria. Chociaż są powerbanki pozwalające na włączenie trybu niskiego poboru prądu dla głupich urządzeń, które nie korzystają z najnowszych standardów. Wtedy podłączenie podstawowego smartwatcha, szczoteczki czy latarki albo jakiegokolwiek innego urządzenia działającego na 5 V będzie możliwe i będzie się ono z takiego fajnego powerbanka ładować. Po drugie, wbudowany kabel. Na pewno znasz to uczucie. Masz ze sobą powerbanka, no ale kabel został w domu, więc niektóre modele mają kabel wbudowany na stałe. Czasem nawet są to dwie końcówki. Nowy standard ładowania indukcyjnego Qi 2 wymaga, aby w smartfonie były magnesy. Na razie mają je tylko iPhony od 12 wzwyż, ale także najnowsze Pixele 10. Tylko że zawsze możesz mieć po prostu etui z wbudowanymi magnesami, żeby korzystać z takiego właśnie powerbanka na magnesy. Podpinasz, ładujesz, zero kabli. Mega proste, ale musisz pamiętać, że ładowanie bezprzewodowe wiąże się z dużymi stratami energii, więc nie naładujesz smartfona tyle razy, ile za pomocą kabla. Taki powerbank bezprzewodowy może też bezprzewodowo ładować inne urządzenia, o, jak na przykład słuchawki. AirPodsy to nawet mają magnes i się ładują bezprzewodowo. No i protip mały ode mnie, Taki powerbank może też służyć jako ładowarka bezprzewodowa, na przykład na stoliczku nocnym, na stałe ją podpinasz do ładowania i masz bezprzewodowe ładowanie. Niektóre powerbanki mają nawet wbudowany wyświetlacz, żeby można było na bieżąco zobaczyć, z jaką energią się dane urządzenia ładują i żeby można było też łatwo zmieniać ustawienia takiego powerbanka. Ale jest jeszcze jedna niezwykle istotna rzecz, o której wiele osób totalnie zapomina. Liczy się nie tylko to, jak szybko Twój powerbank ładuje inne urządzenia, ale również jak szybko sam może się ładować. Bo uwierz mi, spotkałem ludzi, którzy mają wielkiego powerbanka bydlaka, ale takiego, który ładuje się przez wiele godzin. Dlatego koniecznie warto sprawdzić na stronie producenta, jakie ma wejście, czyli input i czy wspiera szybkie ładowanie samego siebie. A w erze USB-C zazwyczaj jedno gniazdo pełni dwie funkcje. Z jednej strony pozwala na uzupełnienie energii w podłączonych urządzeniach, a z drugiej służy do ładowania samego powerbanka. A żeby powerbanka naładować odpowiednio szybko, potrzebna jest też odpowiednia ładowarka. I tutaj najbezpieczniej postawić na ładowarkę o takiej samej mocy ładowania co powerbank, czyli jeśli masz powerbank 20W, bierzesz ładowarkę co najmniej 20W, a dla powerbanka 45W 45W i tak dalej. Wyjątkiem mogą być tutaj powerbanki o mocy ładowania wyższej niż 100 W. Jeśli powerbank ma na przykład 130 W i ładuje urządzenia z maksymalną mocą 65 W na jeden port, to też z taką mocą można go ładować, ale ze względu na to, że ma dwa porty, to jego maksymalna moc wyjściowa wynosi 130 W. Rozumiesz, o co chodzi, to jest to, o czym mówiłem wcześniej, że czasami po prostu nabieramy się, że powerbank ma x tyle watów, ale tak naprawdę nie może ładować jednego urządzenia z taką dużą mocą, bo to jest moc łączna ze wszystkich portów. Tak, wiem, to skomplikowane, ale tak po prostu jest. A jeśli masz takiego wielkiego powerbanka, no to możesz go ze spokojem ładować swoją ładowarką od laptopa czy od konsoli. A czego absolutnie nie robić? Mega prośba ode mnie. Nie kupuj no-name'owych powerbanków z super okazji za 39 zł. Dlaczego? Często mają one nieprzebadane ogniwa z odzysku, bez zabezpieczeń i certyfikatów. To nie tylko strata Twoich pieniędzy, ale to ryzyko zwarcia albo pożaru. Dlatego my do realizacji tego odcinka wybraliśmy partnerstwo z firmą Anker. Ich produkty zapewniają wysoką jakość i bezpieczeństwo. Mają technologie, które chronią Twój sprzęt przed przegrzaniem i przepięciami, a Twój telefon Ci za to podziękuje. Ich produkty kompatybilne są z różnymi urządzeniami, no i mają ciekawe rozwiązania, tak jak na przykład to. Mi się to super podoba. Dasz wiarę, że ta ładowarka Ankera ma 45 W, a zobacz, jaka ona jest miniaturowa. Mam nadzieję, że teraz już masz świadomość, że wybór powerbanka to nie jest fizyka kwantowa i można to skrócić do trzech prostych kroków. Dobierz moc do swojego telefonu czy laptopa albo innego urządzenia, no i wybierz funkcje, które Tobie naprawdę się przydadzą. A o powerbankach poniżej 5000 mAh po prostu zapomnij i lepiej oddaj je do recyklingu. No i pamiętaj, powerbank jest jak apteczka. Miej go, ale wybierz taki, który nie stanie się ciężarem.
A linki do tych powerbanków, które pokazywałem w tym filmie, masz w opisie. A teraz chwila na odrobinę absurdów technologicznego świata. Wiesz, że istnieją powerbanki do Apple Watchy? Tak, taki mały maluszek, żeby ładował jabłkowy zegareczek. To jakbyś nosił walizkę z zapasem powietrza, bo boisz się, że ci się oddech skończy. No bo kto nosi dodatkowy akumulator do zegarka? Ktoś, kto myśli o łataniu słabego sprzętu kolejnymi akcesoriami, które zabijają sens mobilności, no i design, nad którym pracowali tak skrzętnie w Cupertino. A mógłby po prostu taki klient wybrać zegarek, który działa dłużej na baterii. Czasem technologia idzie tak daleko, że zapomina się o zdrowym rozsądku. A jaki był Twój najgorszy moment z rozładowaną baterią? Daj znać w komentarzu, a ja idę naładować się kofeiną.